Kalimerka, dzisiaj sobie odpakujemy lootpaki z DuelMasters. To bierzemy się za szukanie jakichś holokart, bo będziemy mieli dwie holokarty. Może coś dodamy do naszego klasera, ponieważ y, staramy się zebrać cały base set y, z tych dwunastu serii, jakie wyszły w języku angielskim z tych kart. Tutaj mamy dziesięć tych lootpacków y, z DuelMasters, no i sobie lecimy standardowo może po kolei, bo są tutaj dwie holo. Może nie trafią nam się na początku. To na zmianę otwieramy, czy jak?
Na zmianę.
Dobra, to najpierw te zaczynam ja. I tu, dobra. Chyba mamy.
I masz holo żółtą. Ha! O kurczę. Ale fajny.
Ale ładna. Angel Command.
Hmm.
Nie może być blokowany. Ej, fajna. Przydałaby mi się do talii.
Pierwsza, pierwsza żółta holo, jaką mamy. O, pierwsza dwukolorowa.
Ale fajnie. Nie miałam jeszcze takich dwukolorowych w łapce w ogóle.
Na razie powtóreczki. O, to mieliśmy dość zniszczoną, więc fajnie, że w takim ładnym stanie.
Tutaj mamy jakąś rzadką.
Tak, i to ewolucyjną.
I zieloną.
No, zieloną, no. Z tej serii mamy też bardzo mało, więc fajnie.
I mamy rzadką kolejną zieloną. Mystic Inspiration? Nie.
Tak, w, w, w oryginale nie mieliśmy, w podróbkach tylko mieliśmy.
Inscription. Inscription. Łe, to fajnie.
O, tego chyba nie mieliśmy.
Chyba nie. Też mi się wydaje, że go nie mieliśmy.
W oryginale na pewno.
Ale ogólnie jak na razie te karty są w bardzo dobrym stanie. One wyglądają, jakby były nowe.
Mhm.
Moim zdaniem.
W większości tak. Wow, tego jeszcze nie, nigdy nie widziałem.
Ale to jest rzadka.
Rzadka, no to pewnie dlatego. Też serii, których mamy bardzo mało. Super.
Ogólnie chyba to są dużo serii, których mamy bardzo mało.
No, no dużo pójdzie do albumu.
Więc zaczynamy od czarnej, której nie widziałam chyba nigdy.
Też nie.
O, Sea Slug.
Mamy tą rarkę. Będziesz miał do gry.
O, to zawsze coś. To jest bloker. Teraz ty.
Dobra.
Bym chciała tą holo, żebyś trafił.
Może tak będzie. I, i, i ten, możemy kolor obstawić, bo wiemy, że na pewno będzie. Jaki kolor? Jest pięć do wyboru.
Ja bym chciała niebieską.
Niebieską holo.
Ale to może być ciężkie.
Ja obstawiam, że będzie znowu czerwona.
Czerwona albo czarna.
Dobra. Kureczki, czy coś nowego?
O, jest rarka.
A to rarka jest, a to możemy jej nie mieć czasami.
Nie, mi się wydaje, że jej nie mamy.
No, w oryginale może nie być. No i fajnie, czerwona rarka. Oprócz tej ra... coś nowego będzie? Też będzie nowy.
Mhm.
No i...
O, Dead Smoke'a mamy brzydkiego.
O, widzisz? A, jeszcze, jeszcze coś, dobra.
Mówiłeś, że,
To wymienimy.
mówiłeś, że trzeba by było wymienić. To ja sobie biorę też jedną z brzegu.
Tak, tak. Mhm. Ten jest ładny.
To lecimy od tej strony. I zwykłą. Kolejna zwykła. O, Mystic Dreamscape.
Hmm?
Mamy rarkę zaklęcie. Czerwone, którego nie mamy raczej.
Nie, też pierwszy raz widzę tak drogie zaklęcie wśród czerwonych. Aha, rarką jest y, Trihorn, Shepherd, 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 dobra, nieważne. I mam holo, jest niebieska.
Nie wie, mówię, ja chciałam niebieską.
Mhm, Plasma Chaser, super rare.
No jest ładna, ładnie świeci. Też nie, one obydwie tak ładnie świecą, ale
Masz coś z ocalałych.
tego nie mamy raczej.
Nie, z ocalałych mamy chyba tylko jedną.
Shield Triggera.
Mhm. Na razie powtórki.
I mamy kolejną czarną, czyli tutaj jest w większości czarna.
Mhm.
Tylko ta y, rzadka.
Mieliśmy go w oryginale? Chyba nie.
Nie, nie mieliśmy.
I co, ja ostatnią otwieram?
Tak, ostatnio. Fajnie, że jedną ja miałam holo, drugą ty.
Tak.
I to jeszcze w tym kolorze, co ja chciałam.
Mhm.
A nie mamy żadnej żółtej ani niebieskiej.
Nie, to się uzupełniło. Dwie czarne, dwie czerwone, jedną zieloną.
Mhm.
No i ko- <laughs> kolejny General Dark Paint.
<laughs> Tyle ich mamy, żeby można sprzedawać.
Trzy, nie?
No.
Coral.
Plus podróbki.
Plus podróbki, tak.
Tego nie mamy.
Hasselberry, no. Co, dzi- dzikie warzywa?
Mhm.
No i tych to mamy chyba już znaście.
No, tych też. I tego też.
Tak, Earthworma też. Fajnie. Też za każdego koloru mieliśmy rarkę?
Tutaj mamy te rzadkie, to są super rzadkie. To szybko te super rzadkie Wam przypomnimy, jakie nam się trafiły. Niebieska i żółta to będziemy mieli już w każdym kolorze super rarki. No i tutaj mamy posegregowane e, zwykłe rarki, czyli tu mamy niebieską rarkę, następnie są dwie czerwone, następnie będą dwie, a nawet trzy zielone,
Z czego jedna powtórka?
z czego ta jest powtórką. I następnie mamy najwięcej czarnych. Tych mamy bardzo dużo. Bardzo się cieszę, bo dzięki tej paczce mamy teraz wszystkie kolory kart holo oraz mamy też pierwszą kartę dwukolorową. To już naprawdę jestem mega szczęśliwa, że nam się takie fajne rarytaski trafiły w tej paczusz- paczuszce. Niestety filmik już dobiegł końca, ale to nic, widzimy się w kolejnych filmikach. Do zobaczenia, pa!